Znajdujemy się na wzgórzu dworskim, w miejscu historycznym, w byłym folwarku, z którego zachowały się już tylko zabudowania gospodarskie, a dworowi zadedykowaliśmy tę tablicę, bo dwór spłonął już po wojnie. Mamy tylko jego pamiątkowe zdjęcia archiwalne. Udało się też odtworzyć, według założeń byłych właścicieli, park dworski. Udało nam się wykonać parę lat temu rewitalizację tego miejsca i jest pięknym miejscem. Mamy wielką frajdę, bo wdrożyliśmy założenia byłych właścicieli.
No takie to są nasze Mazury. Teren morenowy, z jednej strony górzysty, z drugiej strony woda, wspaniałe oczerety, trzciny, grzybień żółty i wiele innych pięknych środowiskowo miejsc, na które warto, do których warto przyjechać i zobaczyć. To jest to, co wszyscy lubimy, czyli odpoczynek w miejscach, które są ciche i piękne przede wszystkim. Dlatego i ja tutaj też spędzam chwilę czasu i odpoczywam, żeby nabrać myśli i, i troszeczkę właśnie tej zadumy nad tą przyrodą wzbudzić troszeczkę refleksję. Tak więc no tutaj powstały wielkie rzeczy. Tutaj do nas odwiedzają wielcy malarze, odwiedzają nas wielcy artyści tylko po to, żeby naładować akumulatory i żeby wzbogacić też swoje piękno tym pięknem, który właśnie tu nas otacza. Tak więc cieszymy się z tego, że mamy takie skarby natury tutaj u nas, w małej gminie Wydminy. Zimą górki, czyli narty, mamy też latem sporty wodne, wędkarstwo, grzyby teraz się pojawiły, kurki. Tak więc mamy wszystko to, co możemy zaoferować każdemu turyście, czy z Polski, czy z zagranicy. Mamy to nasze piękno. Cud natury, cud Mazury. Tak więc cieszę się z tego, że akurat jestem wójtem w takiej gminie, która może pokazać wszystko od gór po wodę, po doliny, po rower, po narty i praktycznie po każdy odpoczynek, czy aktywny poprzez rekreację taką jak rower, czy, czy Nordic Walking, czy zwykłe, że tak powiem, wylegiwanie się na plażach i odpoczynek, nabierając siły do dalszej pracy w roku pozaurlopowym, w czasie pozaurlopowym. Tak więc to nas bardzo buduje i mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej ludzi odwiedzać, a mamy takich turystów, którzy są popularni na świecie, nawet mogę powiedzieć, a przyjeżdżają i w zaciszu tutaj między rowerami, spędzają czas z wędką w ręku czy z koszykiem grzybów i to jest piękne.